Jest to fantastyczna organizacja, gdzie możemy bardzo dużo się od siebie nauczyć, gdzie możemy siebie wspierać, wspierać w budowaniu biznesu, w budowaniu świadomości, w inwestowaniu i żadna szkoła nam tego nie da, żadna książka nam tego nie da, życie weryfikuje, biznes weryfikuje.
To jest ważne spotkanie w gronie inwestorek. To rzadko się spotyka taką liczbę kobiet zainteresowanych inwestowaniem. Ja na przykład bardzo często bywam na różnych panelach dyskusyjnych. W dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przypadków w tych panelach siedzą mężczyźni.
W naszym kraju bardzo brakuje takich inicjatyw, które pomagają kobietom zdobywać doświadczenie, dzielić się tym doświadczeniem, które pomagają kobietom zdobywać wiedzę, wziąć w przyszłość w swoje ręce, zadbać o swoje emerytury, o swoje finanse, które będą towarzyszyły kobietom w późniejszych latach życia.
Możemy porozmawiać sobie o swoich doświadczeniach, zainspirować się wzajemnie, pociągnąć się do przodu i motywować się wzajemnie, a także uczyć się na błędach swoich koleżanek i kolegów, a niekoniecznie tylko na swoich.
Trudniej jest zacząć i to też się przekłada na inwestycje. Największym wyzwaniem jesteśmy my sami. Wspieranie przez osoby, którym ufamy, czy które, które budzą u nas zaufanie, jest pomocne.
Czy ja inwestuję? Dlaczego nie? Jeżeli tak, to w jaki sposób? I zastanawiam się, czy te moje decyzje mają faktyczne uzasadnienie. Coś innego trzeba sprawdzić, żeby się dowiedzieć, czy możesz inwestować.
W związku z tym każde spotkanie w sprawie inwestowania jest ważne. Takie kluby są też ważne, bo wzmagają chęć do poznania, chęć do zrozumienia i chęć do dotarcia do tego, czym jest gospodarka, czym jest inwestowanie, na czym to polega i jak to robić.
Klub, można powiedzieć, że to taki trochę filtr, miejsce, które dostarczy nam wiedzy najwyższej jakości i dzięki temu będziemy dużo lepiej posługiwać się językiem rynku finansowego i będziemy się na nim dużo swobodniej czuć.
Ta inicjatywa jest wyjątkowo doskonałą inicjatywą pomagającą nam, kobietom, zadbać o swoją przyszłość i samych siebie.
Widać, że ta inicjatywa rośnie z roku na rok. Mam nadzieję, że wspólnie zobaczymy się na kolejnych odsłonach i będziemy mogli świętować wspólnie sukces.
Dzielmy się wiedzą, uczmy się od siebie i twórzmy razem ten klub po to, żeby był wartością nie tylko dla nas, ale dla naszych przyjaciół, rodzin, dzieci, więc w nas kobiety siła.